Pracownicy sądów i prokuratury protestują przeciwko zamrożeniu płac dla pracowników biurowych, urzędników, kierowców czy asystentów, którzy w czasie pandemii pracowali w systemie dwuzmianowym bez przerwy. Czego żądają?
Chcemy podkreślić tą niesprawiedliwość, która dzieje się obecnie, mianowicie pomysł zamrożenia wynagrodzeń pracowników sfery budżetowej, który, biorąc pod uwagę dane ekonomiczne, które przedstawia Rada Ministrów, jest, budzi nasze zdziwienie i zaniepokojenie. Pracownicy w szczególności, bo nie mówię o kadrze orzeczniczej, czyli o prokuratorach i o sędziach, ale o pracownikach w szczególności wymiaru sprawiedliwości, sądów, prokuratur, przez szereg lat mieli zamrożone wynagrodzenia. W zeszłym roku udało nam się uzyskać istotną podwyżkę ich wynagrodzeń, ale biorąc pod uwagę stopień inflacji, dojdzie do deprecjacji tych wynagrodzeń. Tak naprawdę to, co wywalczyliśmy w zeszłym roku, zostanie przez tę inflację zjedzone.
Pracuję w prokuraturze od dwudziestu lat, od pięciu lat pełnię funkcję prokuratora okręgowego najpierw w Opolu i we Wrocławiu. Widzę, jak ciężka jest praca urzędników i pracowników prokuratury i że ona jest nieadekwatna do rzeczywistych kosztów życia, zwłaszcza w dużym mieście. Stąd, widząc zaangażowanie, widząc poświęcenie, pracę po godzinach, w godzinach nocnych, wtedy, kiedy inni ludzie odpoczywają, a przede wszystkim kontakt z ludźmi, ze społeczeństwem, uważam, że jest to służba, która powinna być sowicie i należycie wynagrodzona.
Że jeśli mówimy o karze orzeczniczej, to oczywiście prokuratorzy i sędziowie zarabiają godnie, mają wysokie wyposażenia, ale pracownicy wymiaru sprawiedliwości, czyli mówimy o całym tym pionie pomocniczym, bez którego sądy i prokuratury po prostu nie istnieją. Mówimy o urzędnikach, mówimy o asystentach, mówimy o kierowcach, mówimy o całej kadrze, która zapewnia tak naprawdę byt tego organizmu. Całe to mrowisko właśnie dzięki niej funkcjonuje. Jak Państwo wiecie, przecież tych spraw są tak naprawdę w skali roku rozpatrywane miliony, setki.
Apelujemy do wszystkich central związkowych, aby ponad podziałami zorganizowały szeroko zakrojoną akcję protestacyjną wszystkich służb publicznych określanych mianem sfery budżetowej pod hasłem Stop zamrożeniu płac. Nie zgadzamy się na to, aby podobnie jak za rządów poprzedniej koalicji płace były przez wiele lat utrzymywane na tym samym poziomie. W ocenie Rady Głównej zamrożenie wynagrodzeń w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pozostaje w oczywistej kolizji z deklaracjami rządzących, którzy zapewniali nas, że zrównają poziom płac Polaków i obywateli państw tak zwanej Europy Zachodniej.
Jestem przekonany, że zamrożenie tych płac, które szczególnie dotyczą niższego personelu, średniego, tych, którzy wykonują ciężką codzienną pracę w administracji, że to jest zły pomysł, ale oznacza to chyba jedno, no nie ma pieniędzy w kasie i nie ma co dawać. Przede wszystkim to jest ważne, a drugie to, że jeżeli jakaś grupa, która czuje się upośledzona obecnie, jeśli chodzi o, o, o płace przy, przy galopujących cenach, przy wzroście inflacji, dostanie cokolwiek, to następne wyjdą na ulicę. No i mam wrażenie, że to jest celowa polityka, polityka rządu, nikomu nic nie dać.
Jeśli pomyślimy jakby o tym z drugiej strony, że tak naprawdę lekarze, pielęgniarki, urzędnicy, sędziowie, prokuratorzy są w pewnym sensie emanacją tego państwa, służą wszystkim obywatelom, No to chyba tak naprawdę prezesa Rady Ministrów czy cały rząd właśnie by tych ludzi powinien bardzo zajmować, interesować. Powinni się oni tym interesować, w jaki sposób kształtują się ich wynagrodzenia. Więc zakładam, że tak, mam taką nadzieję.
Echo dwadzieścia cztery, Agata Sibilak.